Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przed nami 15 sierpnia, narodowa pielgrzymka do każdego sanktuarium maryjnego w Polsce, by zawierzyć siebie Matce Bożej Wniebowziętej, by spojrzeć w niebo, gdzie Królowa Nieba i Ziemi króluje, patronuje i oczekuje we wszystkich sanktuariach Polski na swoje dzieci, by się jej zawierzyć. Znamy te sanktuaria największe: Matka Boża Jasnogórska, Matka Boża Bolesna w Licheniu, Kodeńska, także i tu Tulecka. Gdzie masz najbliżej, tam musisz koniecznie przybyć, by zawierzyć siebie, swoją rodzinę i oczywiście umiłowaną ojczyznę. W Wigilię tej uroczystości święty Maksymilian Kolbe przypomina nam: dozwól mi chwalić Cię, Matko Boża. Właśnie chcę z bukietem ziół, z różańcem w ręku i sercem przepełnionym intencją troski o swoją rodzinę, by była Bogiem silna, o umiłowaną ojczyznę, by przetrwała z taką wielką miłością, jak przez pokolenia. Przybądźmy, przybądźmy i spotkajmy się przy Maryi, by jej zawierzyć i doznać pokoju i umocnienia z tego miejsca, gdzie też zapraszam, serca błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.